Uczeń wybiera temat, temat ten ulega często w trakcie procesu badawczego modyfikacji. Na początku uczeń definiuje temat, okazuje się jednak, że ten temat jest zbyt szeroki, więc temat ulega zawężeniu. Z czasem jednak może się okazać, że ten temat jest faktycznie niemożliwy do realizacji, wówczas ulega całkowitej zmianie, a niemożliwy do realizacji zwłaszcza poprzez brak danych, brak źródeł, które mogłyby odpowiedzieć na dany temat, poprzez wcześniej założone oczywiście pytanie badawcze. Rolą superwizora jest naprowadzanie ucznia, w jaki sposób można zawęzić dany temat poprzez dyskusję na ten dany temat, dostrzeganie różnych możliwości, czy faktycznie temat jest realny do zrealizowania, czy też nie, i czy faktycznie nie istnieje konieczność jego zmiany lub tylko modyfikacji w pewnym zakresie.
Więc mój Extended Essay, tak? No, to była przygoda. I tą przygodę zacząłem pod skrzydłami Sorki Ostrowskiej, ponieważ pisałem temat z psychologii. Zacząłem pisać o psychologii sportu. Bardzo, bardzo mnie w ogóle interesuje sport od zawsze, od dziecka. Pisałem o motywacji u sportowców, takiej wewnętrznej, zewnętrznej. No ale jak to Extended Essay z psychologii opiera się głównie na badaniach. Niektóre były po turecku, niektóre były po angielsku, po polsku, po francusku. No, był problem z tym researchem. I ta moja ekscytacja tym tematem tak stopniowo malała i malała i malała, aż w końcu stwierdziłem, no nie, to, to chyba jednak nie to. Przyszedł mi pomysł na nowy temat i wystosowałem odpowiednią prośbę do koordynatora projektu i przez to zmienił się też mój koordynator. Z Sorki Ostrowskiej trafiłem do Sorki Janiak. Trafiłem na temat z angielskiego B dotyczący tego, jak kontekst biograficzny wpływa na interpretację piosenek na podstawie dwóch, jednego z moich ulubionych artystów, Kendricka Lamara. No i co? Oddałem projekt. Byłem niesamowicie usatysfakcjonowany. Nie tylko z tego faktu, że, że oddałem sam projekt, to była bardziej ulga, ale byłem usatysfakcjonowany z faktu, że podjąłem ryzykowną decyzję, która mam nadzieję, że mi się opłaci.